W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poruszymy wątek integracji Astar Network i U S D T XFlows. Opowiemy o przywróceniu poprzednich poziomów wypłat na sieci Tron oraz wspomnimy o problemach na X C A D. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty, a my tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy! Astar Network, czyli parachain Polkadot wraz ze smart kontraktem A V M oraz W A S M zostanie dodany do infrastruktury cross-chain Wanchain. Crypto kropka com zaprasza wszystkich uprawnionych użytkowników swojej aplikacji do wzięcia udziału w konkursie, w którym można wygrać jednego bitcoina. Aby wziąć udział w konkursie, należy kupić bądź sprzedać do dwudziestego szóstego lutego dowolną kryptowalutę w jednej transakcji. Wartość transakcji musi przekraczać sto dolarów. W konkursie funkcjonuje również zasada mówiąca, że im więcej transakcji dokona użytkownik, tym jego szanse są większe na otrzymanie nagrody. Więcej szczegółów dotyczących tego konkursu znajdziecie na stronie Crypto kropka com. Binance Liquid Swap uruchamia pulę płynności A R P A do U S D T z nagrodami w postaci tokenów A R P A i B N B. I M E dokonało integracji sieci Fantom. Przypomnijmy, że sieć Fantom to szybko rozwijająca się warstwa pierwsza blockchain. Dzięki Fantom użytkownicy I M E otrzymają wysoko przepustowe, tanie rozwiązanie blockchain dostosowane do ich potrzeb w świecie DeFi. Kraken Pro informuje o rozpoczęciu obsługi wypłat i wpłat Ethereum na sieci Arbitrum. Zachęcamy do sprawdzenia osiemnastego odcinka serii No Comment na kanale Kanga Exchange w serwisie YouTube. Sławek oraz Łukasz poruszyli wątek zagrożeń płynących z rozwoju sztucznej inteligencji, manifestu Satoshiego oraz rozwoju monetarnego Hayeka. Astar Network informuje o przeprowadzonej nowej integracji sieciowej. U S D T XFlows jest teraz dostępna na sieci Polkadot w ekosystemie Astar. Wanchain umożliwi natywne transfery cross-chain między blockchainami tokenów U S D T XFlows. Casper jest zaangażowany w poprawę prywatności, bezpieczeństwa i skalowalności swojego blockchaina przy użyciu Zero Knowledge Proofs. Odra Dev Team udostępnia swój kod open source, aby zachęcić do dalszej eksploracji Z K Ps na Casper. Pirates of the Arrland informuje, że N F T piratów płci męskiej i żeńskiej różnią się posiadanymi umiejętnościami. Osoby zainteresowane tą tematyką zachęcamy do zapoznania się z infografiką przedstawiającą wyjątkowe umiejętności piratów. U S D D jest już dostępne na Nabox. Użytkownicy Nabox mogą zarządzać swoimi aktywami w portfelu multi-chain i łatwo korzystać z cross-chain swap na sieciach Ethereum, Tron i B N B. Aktualizacja adopcji łańcucha Chainlink. W poprzednim tygodniu dokonano dwunastu integracji usług Chainlink w czterech różnych łańcuchach: Avalanche, B N B Chain, Ethereum i Polygon. Binance po otrzymaniu informacji zwrotnych od społeczności dotyczących zmian opłat za wypłaty w sieci Tron zdecydowało się na przywrócenie opłat za wypłaty do poprzednich poziomów.
I C Light kropka house opracowuje narzędzia DeFi dla Internet Computer w celu przyspieszenia decentralizacji. Sztandarowym produktem I C Light kropka house jest I C DEX, będący orderbookiem, który jako pierwszy na świecie działa w stu procentach na łańcuchu. X C A D jest świadome problemu z nagrodami, które utknęły w drodze do niewielkiej liczby użytkowników. Programiści X C A D zidentyfikowali problem. Tokeny trafią do odbiorców po prawidłowym przetworzeniu nagród. Sandbox zachęca swoją społeczność do przygotowania się do imprezy na plaży w ParisLand. Użytkownicy Sandbox będą mieli szansę udziału w reality show oraz będą mogli rozwiązywać zagadki i odbierać wyjątkowe nagrody. Zainteresowane osoby więcej o wydarzeniu przeczytają pod linkiem załączonym do wpisu. Kanga przedstawia altcoiny z top sto, które można znaleźć na ich giełdzie. Na trzydziestym ósmym miejscu według serwisu CoinMarketCap znajduje się token Q N T. Token Q N T znajdziecie na Kanga Exchange w zestawieniu z U S D T. Bybit specjalnie dla swojej społeczności przygotowało specjalne wydarzenie. Pierwszym z nim jest zdjęcie wszelakich opłat w handlu spot w wybranych parach handlowych. Użytkownicy tej giełdy mogą liczyć nawet na trzydzieści procent A P I w ramach Bybit Saving oraz dodatkowo każda wpłata dokonana w U S D C jest ta będzie premiowana. Szczegóły promocji znajdziecie w artykule załączonym do tweeta. Bybit dostosowuje maksymalną wielkość zleceń w bezterminowych kontraktach. Bezterminowe kontrakty są specjalnym rodzajem kontraktów futures. Maksymalna wielkość zleceń została zmieniona dla tokenów Doge, S H I B oraz Rose w zestawieniu do U S D T. Firma Paxos Trust, stojąca za emisją B U S D oraz swojego własnego stablecoina U S D P, otrzymała wezwanie od amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. Sprawa dotyczy B U S D, który według regulatora jest niezarejestrowanym papierem wartościowym. Paxos poinformowało, że w związku ze znalezieniem się pod lupą instytucji rządowej zakończy współpracę z Binance. Co za tym idzie, od dnia dwudziestego pierwszego lutego nowojorska firma nie będzie emitować nowych tokenów B U S D zgodnie z żądaniami ze strony Departamentu Usług Finansowych. Paxos przekazało informację, że wszystkie tokeny B U S D będące w obiegu utrzymają w dalszym ciągu swoje zabezpieczenie oraz będą mogły być wymienione do co najmniej lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co więcej, inwestorzy otrzymają możliwość zmiany swoich tokenów B U S D na U S D P. To działanie nie wpływa na zdolność Paxos do dalszego obsługiwania nowych lub obecnych klientów. Zwrócono również uwagę, że Paxos Trust wciąż pozostaje regulowaną instytucją podlegającą pod nadzór N I D F S. Jest kontrolowana przez jedną z czterech najlepszych firm księgowych, co ma podkreślić przejrzystość rezerw emitowanych przez nich cyfrowych aktywów. Firma nadal zamierza utrzymywać swój silny kapitał regulacyjny w celu obsługi stablecoina U S D P oraz Pax Gold, który posiada swoje zabezpieczenie rezerw w formie złota. jedenastego lutego Banco do Brasil, działająca bez przerwy od ponad dwustu lat instytucja, opublikowała informację o nawiązaniu partnerstwa z dostawcą usług kryptowalutowych firmą Bitfi. W ramach tej kooperacji Brazylijczycy otrzymają możliwość płacenia swoich podatków w formie kryptowalut. Bitfi ma pełnić funkcję partnera windykacyjnego. Co więcej, zwrócono uwagę na to, że poza wygodą skorzystania z aplikacji Bitfi, ważniejsza jest inicjatywa rozszerzenia świadomości społecznej dotyczącej kryptowalut na obszar ogólnokrajowy.
Lucas Hock, założyciel i C E O firmy BitFi, stwierdził, że nowa gospodarka cyfrowa jest katalizatorem przyszłości pełnej korzyści. Każdy użytkownik BitFi otrzyma szczegóły podatkowe, których należność w realach, czyli walucie Brazylii, zostanie przeliczana na daną kryptowalutę, którą klient zadeklaruje jako formę płatności. Decyzja tak uznanej instytucji, jaką jest Banco de Brasil, o włączeniu cyfrowych monet do swojego programu rozliczenia podatków wpływa pozytywnie na adopcję bitcoina w kraju. Należy przypomnieć, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rząd Brazylii uchwalił ramy regulacyjne, które ustanawiają bitcoina legalnym środkiem płatniczym w tym kraju. Ustawa ma wejść w życie w czerwcu tego roku. Rządzący przekazali również, że obywatele korzystający z kryptowalut będą podlegać pod obowiązek podatkowy między innymi w sytuacji, gdy wymieniają jedno cyfrowe aktywo na inne. Jednak nie wszyscy traderzy od razu muszą rozliczać podatek od cyfrowych aktywów. Otóż obowiązek podatkowy pojawia się dopiero w przypadku osób, które handlują kryptowalutami, których wartość przekracza równowartość sześciu tysięcy siedmiuset dolarów amerykańskich. Firma hostingowa Namecheap wykryła niewłaściwe użycie jednej ze swoich usług poprzez wysyłanie nieautoryzowanych wiadomości e-mail w jej imieniu. Wiadomości były kierowane bezpośrednio do użytkowników MetaMaska. MetaMask niezwłocznie ostrzegł inwestorów przed trwającymi próbami phishingu ze strony oszustów. W proaktywnym ostrzeżeniu MetaMask przypomniał swoim obserwującym, że nie gromadzi informacji K Y C oraz nigdy nie będzie kontaktować się przez e-mail w celu omówienia szczegółów konta. Maile phishingowe wysyłane przez hakera zawierają łącze otwierające fałszywą witrynę MetaMask z prośbą o podanie tajnej frazy odzyskania w celu zapewnienia bezpieczeństwa portfela. Dostawca portfela poradził inwestorom, aby powstrzymali się od udostępnienia fraz początkowych, ponieważ mogą przekazać całkowitą kontrolę nad swoimi środkami hakerowi. Firma Namecheap potwierdziła, że jej usługi nie zostały naruszone i że w tym incydencie nie doszło do wycieku danych klientów. W ciągu dwóch godzin od początkowego powiadomienia Namecheap potwierdziła, że dostarczanie wiadomości zostało przywrócone i cała komunikacja będzie teraz pochodzić z oficjalnego źródła. Rafał Zaorski, czyli najbardziej popularny spekulant na polskiej scenie, opublikował kontrowersyjny wpis za pośrednictwem Twittera. W treści swojego wpisu przywołał polskich kryptoinfluencerów, zarzucając im bezkrytyczne myślenie. Na tablicy Zaorskiego rozgrzała dyskusja. Część komentujących dopytywała się o powody takiej opinii, inni natomiast wyrażali zdumienie z powodu jego komentarzy, powołując się na wolność słowa. Rafał Zaorski starał się przedstawić swój punkt widzenia, odpowiadając kolejnym użytkownikom w wątku na Twitterze. Na twitterowej tablicy rozgrywała się spora dyskusja wokół postaci Kamila Jarząbka oraz pana Paragrafa. Zaorski zauważył, że większość kryptoinfluencerów bezmyślnie powiela informacje z internetu, nie pochylając się wystarczająco nad danym zagadnieniem. Zaorski zarzucił obydwu wspomnianym wcześniej panom ich bezkrytyczne myślenie oraz powielanie utartych w internecie narracji. Osoby zainteresowane szerszym poznaniem tego zagadnienia odsyłamy na Twittera Rafała Zaorskiego. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam jeszcze raz do łapki, subskrypcji i komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!